To nie jest zajęcie na całe życie jednak YouTube.
No co, już nie kręcicie duża telewizja? TVR, TVN, Złote Węże, Złote Żaby, Globy.
A no kręci, może coś niedługo z tego wyjdzie, ale cicho sza.
Czy ciągnie wilka do lasu?
No nie tyle, co ciągnie wilka do lasu, tylko las coraz bardziej chce ciągnąć wilka tam. Tak.
Macie jakieś deale z New Balance'em? Bo kolejna osoba w butach New Balance'a.
Tak, czy widać moje buty? Pozdrawiam Mateusza. Jak rozmawiamy o obuwiu, no to wiesz, grzechem by było nie wspomnieć o tym, że New Balance jest to najlepsza firma produkująca obuwie sportowe.
No oczywiście. Na swoim kanale robisz różnego rodzaju prowokacje, takie filmy społeczne. Ja oglądałam sobie niektóre, przejmujące. Poważna tematyka. To nie jest nowość. No, takich tematów można sporo szukać w telewizji tradycyjnej. W internecie też takich programów interwencyjnych jest sporo. To dlaczego ten kierunek?
Okej, to zacznijmy od początku. Ten kanał nie powstał po to, żeby być innowacyjnym, żeby być jakimś pierwszym czymś nowym na rynku. Ten kanał powstał po to, bo ja mam też do tej pory taką trudność z wyrażaniem swoich pewnych emocji, pewnych rzeczy, które siedzą we mnie. Ten kanał powstał też po to, bo wiele osób, które spotkałem gdzieś na swojej drodze, starało się stłamsić we mnie jakąś taką chęć przezwyciężenia tego problemu. Przez długi czas pracowałem w różnych redakcjach, zajmowałem się różnymi rzeczami i przychodziłem z różnymi pomysłami, które może nie były innowacyjne, ale chciałem je przedstawić w fajny, świeży sposób i przedstawić jakiś problem.
I mówili wszyscy nie.
I mówili wszyscy nie. Tak, że gdzieś tam nie po drodze nam były te nasze ścieżki i w pewnym momencie podjąłem taką dosyć odważną życiową decyzję i pomyślałem, że rzucam tą robotę. I powstał kanał na YouTubie, gdzie nikt mnie nie ograniczał, jeżeli chodzi o treści, które tam, wiesz, przedstawiam.
No dobrze, ale nie każdy ma taką sytuację, że pracując w różnych redakcjach ma taki budżet, że może wszystko rzucić, próbować swoich sił na YouTube.
Ale ty wnioskujesz, że ja miałem taki budżet, że mogłem wszystko rzucić?
No bo mówisz, że rzuciłeś wszystko i się sfokusowałeś na swoim kanale na YouTube.
No tak, no i kurczę, powiem wam, że czerstwy chleb nie jest taki zły. Serio, że no tak, no, z czego miałem żyć?
Ale serio tak było? No nie wiem, pytam.
Słuchajcie, no wtedy wyszła ogromna wyrozumiałość z mojej kobiety i byłem u niej na garnuszku, nie?
Utrzymankiem byłeś.
Tak, byłem utrzymankiem. Ja powoli się zbliżam do 30 i ogólnie fajnie było zrobić wreszcie coś, z czego bym był zadowolony. I ona to rozumiała. I rozumie do tej pory. I tak naprawdę to był taki ostatni gwizdek, nie? Żeby coś takiego zrobić, żeby sobie spojrzeć w lustro i powiedzieć, okej, nie, to jest fajne, to jest spoko, rób to dalej.
A na tym można zarobić? No bo wiesz, okej, możemy sobie cele realizować, ale przede wszystkim czy na takim kanale i z tego można żyć?
No to jest pytanie, które już pewnie Każdy youtuber usłyszał 10 tysięcy razy i każdy tobie powie szczerze, no że tak, da się, no.
Ale ja pytam o twój kanał.
Nie robię nic innego teraz.
To z czego żyjesz? To są tylko i wyłącznie reklamy? Czy to są product placementy?
Praca na YouTubie to jest bardzo złożona sprawa. I wielu osobom wydaje się, że youtuberzy zarabiają nie wiadomo jak ogromne pieniądze z wyświetleń, z reklam i tak dalej, i tak dalej. Tak nie jest. YouTube to jest pewnego rodzaju tuba do promocji siebie, do promocji swoich materiałów i do promocji jakby tego, co jesteśmy w stanie zrobić, naszych cech osobowościowych, charakteru i tak dalej, i tak dalej. I to się później tak naprawdę sprzedaje. Pewnie też wiele firm, które gdzieś chcą też coś fajnego powiedzieć, no nie zwróciłyby na mnie uwagi i nie mógłbym uczestniczyć w ich kampaniach. I z tego są pieniądze, jakieś tam pieniądze.
Mhm. No dobrze, ale czy ten twój kanał, ta tematyka daje właśnie pole do popisu brania udziału w takich kampaniach z youtuberami?
To ty się zastanów nad tym.
No bo to też jest rodzaj product placementu, tak? Który w swoich materiałach w jakiś tam sposób wkładasz. Czy nie? Czy się mylę?
To znaczy, wiesz co, u mnie jest mało tego strasznie na kanale w porównaniu do innych twórców. Mało jest, ale to też wychodzi jakby z pewnej tematyki, którą poruszam u siebie. Na pewno, wiesz, dużo bliższe są mi kampanie wizerunkowe, a nie produktowe jakichś marek.
Mhm.
I jeżeli chodzi o zarabianie, to bardziej staram się iść w tą stronę, a nie nachalnie promować produkt. A nie nachalnie promować produkt, no chyba że to są buty New Balance.
To się wytnie.
<laughs>
<laughs> W jakim kierunku ma się ten kanał rozwijać? Nie boisz się tego, że takie eksperymenty, na przykład jak wkręciłeś innego youtubera, czy na przykład jak robisz taki rodzaj prowokacji, że to się może wymknąć spod kontroli i to może mieć jakieś konsekwencje prawne i możesz nad tym nie zapanować. Czyli coś, co w tej chwili jest mega sukcesem, bo ten kanał się rozwija, ma kolejnych widzów, nagle może nastąpić taki nieplanowany zgrzyt, który właściwie ci rozłoży cały ten biznes.
Jak wspominałem, zbliżam się do 30.
Czyli jesteś rozsądny.
I tak, jakby moje materiały są zawsze poprzedzane dogłębną analizą prawną.
<laughs>
No i też trochę się zastanawiam nad tym, jak ktoś się może czuć w momencie, kiedy się styka z moim materiałem. I tutaj dobrym przykładem będzie mój materiał ze złapania amatora dzieci z sieci.
Mhm.
Marcin, który dał się złowić, no mógłby mieć jakieś pretensje, że zmarnowałem mu życie i tak dalej.
No.
No takie głosy się pojawiły, że po prostu gościu chciał być prawnikiem, całe życie przed nim, a ja po prostu na potrzeby jakiegoś fame na YouTubie złapałem go i na jego plecach po prostu mój kanał urósł, bo urósł, bo od tego materiału dużo się strasznie zmieniło. Tylko że ten materiał nie został wypuszczony od razu po złapaniu Marcina.
Ten materiał został wypuszczony w momencie, kiedy już naprawdę ostro policja weszła do całej tej zabawy. Kiedy zostały mu postawione zarzuty o to, że współżył seksualnie z innymi małoletnimi osobami. Kiedy były jasne dowody, że jednak to, co robi, jest złe i że to zasługuje na karę. Pewnie nie było tych rzeczy, ten materiał nigdy by nie ujrzał światła dziennego, a ja pewnie bym przeprosił Marcina i starałbym mu się jakoś to wynagrodzić, to co się stało.
Jesteś w tej roli osoby, która jest powiedzmy bohaterem twojego materiału, a czy też utożsamiasz się trochę ze swoimi widzami? Kto jest odbiorcą twojego kanału?
Z analityki na moim kanale wynika, że są to mężczyźni zbliżający się do 30 roku życia, czyli tacy jak ja.
To po co robisz materiał o gwałcie kobiety?
Słuchaj, ja mam specyficzne podejście, jak porównuję sobie moje podejście do kanału z podejściem moich kolegów po fachu. Bardzo dużo osób robi kanał pod swoich fanów, pod publikę trochę, pod to, co im się spodoba. No ja tego nie robię tak. I rozmawialiśmy tutaj, panie producent jest w kadrze, więc pokażę tutaj z tą panią. Rozmawialiśmy o tym w przerwie, że trochę mam to gdzieś, bo to ja mam wyrazić swoje emocje i może, nie wiem, dwie, trzy osoby będą myślały podobnie do mnie i jest fajnie. I mi to naprawdę styka. Wystarcza mi to. Co do gwałtu, no słuchaj, pewnie nie robiłbym tego materiału, gdybym nie miał jakiejś styczności z tym problemem wcześniej. Nie chodzi o to, że ktoś mnie zgwałcił, bo sam materiał też nie tyczył się po prostu gwałtu, tam było ukryte dno, znaczy ukryte dno, które się pokazuje pod koniec, czyli tam mowa gwałtu, to wiesz, ten taki szowinizm, nie? To, że kobieta ma się godzić z tym, że ktoś do niej powie fajna dupa, nie? I nikt nic z tym nie robi. I ja z tym mam styczność, wiesz, chodzę na siłownię, słyszę jak wiesz, Czarek z Jarkiem stoją sobie, nie, i mówią, ty, ale bym ją wyruchał, nie, i ogólnie taka duperka, że he, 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 to jest złe. A to trzeba zwracać uwagę, trzeba podejść do takiego gościa i mu zwrócić na to uwagę. Na siłowni często to robię, ale wydaje mi się, że mając narzędzie takim, jakim jest YouTube, jestem w stanie przekazać tą treść do naprawdę szerokiej publiczności i zwrócić uwagę, żeby też reagowali na takie zachowania. Albo przynajmniej nawet jeżeli mają nie reagować, to zwróćcie uwagę, że takie rzeczy się dzieją. Jest początek, jest koniec. Coś się zaczyna od czegoś bardzo niewinnego, od tego, że ktoś powie do ciebie fajna dupa z ciebie i nikt na to nie zareaguje.
A myślisz, że ten Czarek, czy tam Zdzisiek z siłowni, to on bardziej ogląda telewizję, czy właśnie YouTube'a? Chodzi mi o to, że w telewizji jest mnóstwo teoretycznie takich programów, które mają edukować, a na YouTubie jest brak i ty pewną niszę wypełniasz?
Słuchaj, w telewizji jest mnóstwo takich materiałów, ale w telewizji też jest mnóstwo materiałów, które zachęcają do takich zachowań. Tak samo jak w internecie.
Mnie strasznie cieszy to, kiedy ktoś pisze komentarz w stylu okej, coś wartościowego znalazłem w sieci. I po prostu, no nie wiem, to jest najlepszy komplement, jaki tylko mogę usłyszeć od kogokolwiek, że moje rzeczy są wartościowe. I chciałbym właśnie, żeby ludzie oglądali wartościowe rzeczy. W telewizji jesteś trochę skazana na to, co mi tutaj pan od ramówki dzisiaj zaproponuje, nie? Bo może będę 10. raz oglądał Harry'ego Pottera w przeciągu miesiąca, bo no nie wiem, bo tylko to może lecieć. W internecie mamy pewną wolność, możemy szukać tych treści, możemy szukać treści wartościowych. Oczywiście możemy iść na łatwiznę i kliknąć sobie w to, co nam proponuje na przykład YouTube, czyli w to, co się najbardziej klika, czyli najczęściej mało wartościowe rzeczy, ale możemy wykorzystać troszeczkę naszą głowę i znaleźć coś, co jest fajne, co jest wartościowe, co ma jakiś przekaz i co może wpłynąć jakoś na, wiesz, na czyjeś życie, nie?
Ty chcesz wpływać na swoich odbiorców, a też słuchasz ich. Jeżeli oni jakieś sugestie mają, to ty też w tym kierunku chcesz swoje filmy realizować? Jakieś, nie wiem, problemy, które poruszają twoi odbiorcy, też chcesz je brać na warsztat?
Tak, jak najbardziej, tylko to nigdy nie będzie mój numer jeden.
Zawsze ty na początku.
Tak. To, przepraszam, ktoś mnie teraz może znielubić. Znielubić się mówi? Znielubić? Okej, ktoś mnie może znielubić, zhejtować, nieważne, ale jakby ten kanał to jest coś dla mnie okropnie ważnego i mimo tego, że podkreślę jeszcze raz, mam prawie 30 lat, to bardzo emocjonalnie podchodzę do tego tworu.
Zhejtować.
To jest mój twór, który ma wyrażać to, co siedzi we mnie.
Masz sporo odbiorców, to znaczy, że dużo osób właśnie to samo boli? Czy to jest tak, że jeżeli ja bym chciała tworzyć swój kanał od początku i mówię ludziom, co mnie boli, tak? Mówię o tym, co mnie dręczy, co mnie wkurza, to jak budować tą widownię?
Nie wiesz, to jedno, bo my tu już teraz tak <laughs> zeszliśmy, że po prostu mój kanał to są, wiesz, cierpienie młodego Wertera, nie? <laughs>
No ja wiesz, nie widzę, ty po prostu pokazujesz siebie w tym, no. <laughs>
Że wiesz, no, że jest źle. No tak nie jest, bo zauważmy, że też lubię kawały opowiadać i to też we mnie siedzi.
No wszystko kwestia playlisty, którą sobie odpalisz, tak? No bo to są i eksperymenty, i gdzieś tam dowcipne rzeczy, ale chodzi mi bardziej o to, czy uważasz, że YouTube to jest takie miejsce, gdzie właśnie głównie powinno się skupić na tym, co ludzie oczekują i co chcieliby oglądać, czy raczej skupić się na tym, co mam do przekazania i na tym budować gdzieś tą swoją popularność?
Mm. Ale odpowiedź jest prosta. Oczywiście, że powinno się skupić na tym, co ma się do powiedzenia. Jeżeli będziemy się skupiać na tym, co ludzie chcą oglądać i co ludzie łykną, no to będzie, wiesz, to będzie takie nieszczere, nie?
Poczekaj, mówisz przed chwilą mówisz o emocjonalności, że to jest twoje dziecko, ten twój kanał i tak dalej, ale ty też tam masz biznes i to jest konkretne też biznesowe podejście. Czyli jednak zastanawiasz się nad tym, jak go, poza samymi wyświetleniami i reklamami, jak z tego żyć i jak coraz więcej z tego czerpać.
Mhm. Wiesz co? Całe szczęście na swojej drodze spotkałem Wiele cudownych osób. I jedną z nich jest Kuba Jankowski, który cały czas, mimo tego, że od 3 czy od 4 lat nie prowadzi Matura to bzdura, jest kojarzony z maturą. Ale okej, spoko. Spotkałem Kubę, z którym teraz dosyć blisko współpracuję, ponieważ jestem w sieci partnerskiej Onet.pl i tam są ludzie, którzy zajmują się tymi sprawami biznesowymi, ale to jest fantastyczne, bo miałem styczność z innymi sieciami partnerskimi i tutaj ten biznes nie jest na pierwszym miejscu. On jest tak jakoś, wiesz, tak mega fajnie, elastycznie wtopiony w to, co ja robię, że ja tak naprawdę go nie dostrzegam, nie? Ja piszę sobie pomysł na odcinek i ktoś, jakiś dobry duch po prostu w tej sieci partnerskiej przy okazji łapie jakiegoś sponsora, który nawet nie tyle, co chce się, wiesz, pokazać nachalnie w tym materiale, ale który chce wesprzeć tą ideę, tą akcję, to co robię. I to jest super, i to jest fajny biznes, tak. I jeżeli tak ma wyglądać biznes na YouTubie, no to ja się podpisuję, wiesz, wszystkim po prostu, czym tylko potrafię pisać, a potrafię pisać wieloma rzeczami.
Pewną taką kuchnię nam powiedziałeś na temat tego, jak ta produkcja wygląda i jak się szuka, powiedzmy, partnerów, sponsorów do poszczególnych odcinków.
Nie, no, ale słuchaj, bo to jest w ogóle super sprawa, jak się szuka takich sponsorów, bo ludziom się wydaje, że jak człowiek pracuje na YouTubie, no to ma taką mega fajną, sympatyczną pracę, nie?
Ale
Tak 15 minut nagranie, hyc, hyc, jest zrobione. Tak nie jest. Ja pracuję 12 godzin dziennie, moi drodzy, i jest...
z czego ile jesteś na planie, a ile szukasz partnerów, sponsorów i tak dalej?
Z czego może raz w tygodniu 3 godziny jestem na planie, nie?
A reszta czasu to?
A reszta to jest kontakt z moimi widzami na przykład, to jest pisanie kolejnych scenariuszy, to są konsultacje z ludźmi z mojej sieci partnerskiej a propos tego materiału, bo jednak ich zdanie jest dla mnie bardzo ważne, jeżeli chodzi nawet o takie kwestie techniczne, tak? Bo chciałbym, żeby te materiały wyglądały lepiej niż do tej pory, bo to jest troszeczkę kuleję cały czas w tym, a chcę jakby sobie stawiać poprzeczkę wyżej. Teraz jest miód malina, teraz jest naprawdę spoko, bo są oni, bo bardzo dużo mi pomagają, ale pamiętam, że jak zaczynałem i właśnie byłem na garnuszku swojej kobiety, to gdzieś w pewnym momencie, wiesz, jakby przyszło to, no nie, no to musi się jakoś zwrócić, no muszę mieć przynajmniej, żeby, nie wiem, dorzucić się do czynszu. I to jest mordercza praca dla takiego początkującego twórcy, który nie wie, jak się poszukuje klientów, nie? No nie wie, jak to w ogóle sprzedać i jest sam i gdzieś ogląda innych twórców, stara się na nich jakoś wzorować, czyta jakieś, nie wiem, pisma branżowe. Ja nawet sobie Forbesa kiedyś kupiłem, czy coś takiego, chciałem się napatrzeć na tych po prostu panów, którzy odnieśli sukces. No i to jest po prostu, wiesz, taka ciężka praca, jesteś w tym sama, ty byś była sama, ja byłem sam.
Cały czas próbuję się postawić w takiej roli początkującego youtubera. Czy uważasz, że jeżeli zaczynam, to już powinnam szukać sieci partnerskiej, żeby nie wyważać otwartych drzwi, tylko czegoś się nauczyć? Czy jednak trzeba to frycowe zapłacić i trzeba od początku się pewnych rzeczy na własnej skórze nauczyć?
Po pierwsze, W Polsce sieci partnerskie działają na zasadzie takiego kombajnu, który jedzie sobie przez pole i ogólnie nawet nie wie, kogo to jest pole, ale zbiera wszystko, co leży po drodze. I nie jest sztuką dostać się do sieci partnerskiej. Jak sobie popatrzymy na AJA, to znaczy teraz to jest Epic Makers, tak, LifeTube'a, to oni się szczycą tym, że mają 4000 twórców u nas jest zrzeszonych w naszej sieci. No i brawo, no tylko że to są mali twórcy, którym, no, jakbyśmy byli szczerzy, którym no, nie za bardzo pomagamy. Po prostu ich mamy u nas i jak pyknie, no to my już ich mamy, tak? I będziemy mogli kosić pieniądze z tego. A to nie o to chodzi w sieci partnerskiej. Sieć partnerska powinna być miejscem, do którego przychodzi twórca, widzimy w nim potencjał i staramy się mu pomóc. Inwestujemy w niego, inwestujemy w naszą wiedzę, nasz czas, nasze zaplecze techniczne i tak dalej, i tak dalej. I razem z nim próbujemy coś stworzyć naprawdę fajnego. Oczywiście nie ingerując w jego pomysł, dając mu rady, jakby służąc mu naszym doświadczeniem. I w Polsce to kuleje cały czas.
Mhm.
Więc jak jesteś młodym youtuberem, nie mieszaj się na razie w to, rób swoje, po prostu rób swoje, tak? I na pewno wyjdzie, jeżeli będziesz na tyle zdeterminowana do pracy, tak? Jeżeli na tyle się temu oddasz, jeżeli będziesz szczera w tym, co robisz, to to na pewno prędzej czy później się zwróci. Bo powiedziałeś, że nie wypuszczam materiałów systematycznie i że przez to mi nie rośnie społeczność.
No tak.
No tak, okej. <laughs> Tylko, że jeżeli wiesz, jeżeli mam wypuścić coś, do czego nie jestem przekonany, to ja nie chcę tego publikować, nie?
To lepiej tego nie publikować. Mhm.
Nie chcę wypuszczać materiałów, do których nie jestem przekonany, które gdzieś mi nie leżą, albo gdzieś się po prostu rozmyśliłem. Nie chcę. Właściwie wiesz co?
Ale poczekaj, poczekaj, stop, stop, stop.
I nie, ale poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Dużo materiałów wyrzuciłeś do kosza?
No trochę tak.
Bezkosztowo robisz, tak? Bo każdy robi dla fanu i nie ma żadnych kosztów, to możesz tak sobie artystycznie wyrzucać taki projekt.
No tak. No nie, no wiesz, to, posłuchaj, jest coś takiego, że tak jak tutaj wspominałem, wcześniej pracowałem w jakichś redakcjach.
I tam były ograniczenia.
I nie mogłem wyrzucić jakiegoś materiału, do którego nie byłem przekonany, chociaż nie byłem, wiesz, zadowolony z tego efektu. No a teraz całe szczęście, no mogę sobie powiedzieć, kurczę, nie, no nie podoba mi się, nie będę tego wrzucał, nie chcę tego i tyle. Wiesz, no mogę, no, mam prawo.
Okej, a gdyby była jakaś marka zainteresowana właśnie tym odcinkiem i we współpracy z tą marką robiłaś ten materiał, to co, nagle mówisz sobie, w sumie to sobie nie opublikuję i właściwie to wyrzucę do kosza.
To jest to też, co mówiliśmy o sieciach partnerskich. Pewnie gdybym był w innej sieci partnerskiej, bym był przymuszony do tego, żeby wypuścić tak ten materiał, bo jest już odpowiedni dzień, kiedy musi być wypuszczony. Miałem kilka takich sytuacji u mnie w sieci i w momencie, kiedy ja jako artysta YouTube'a myślałem sobie, że nie, że to jednak nie tak powinno wyglądać, że trzeba coś dograć, że trzeba coś poprawić, to nie miałem nigdy problemu z żadną marką, żeby przedłużyć na przykład czas realizacji jeszcze o kilka dni, żeby ten materiał naprawdę, nie wiem, spełniał moje wymogi. Fajnie jest zawsze zarabiać na tym, co się lubi robić i co sprawia przyjemność. Ja nawet Nie to, że liczę na współpracę z markami. Liczę na to, że będę mógł spokojnie zarabiać na tym, co lubię robić. A że lubię robić materiały na YouTube'a, no to mam nadzieję, że taki stan rzeczy, jaki jest teraz, się utrzyma, albo może się jeszcze polepszy.
Tego Ci życzę. Ale na koniec zapytam jeszcze jedną rzecz, bo to jest bardzo istotne. Czy uważasz, że właśnie takie podejście artystyczne ma szansę na większy sukces, czy jednak trzeba być trochę rzemieślnikiem i pewne takie normy i taką konsekwencję i taki reżim jednak sobie wprowadzić w tą działalność artystyczno-twórczą?
Jak sobie zadasz pytanie, czym jest dla ciebie sukces, wtedy ty będziesz mogła sobie odpowiedzieć, który z tych modeli będzie dla ciebie najbardziej korzystny.
I to jest pytanie, na które każdy początkujący youtuber powinien sobie odpowiedzieć.
Okay? No tak, wiesz, ja nie mogę mówić za innych. No. Po prostu każdy niech sobie odpowie, czym jest dla mnie sukces.